Pierogi z kapustą i grzybami najczęściej kojarzą nam się ze świętami Bożego Narodzenia, ale absolutnie musimy obalić ten mit, dlatego że pierogi z kapustą i grzybami możemy jeść niemalże codziennie, jak tylko lubimy, a jak jeszcze mamy gotowe, to już prosta sprawa. Proste historie, moje historie. Zapraszam na pierogi i do tego gulasz z polędwiczki wieprzowej. O tym tylko przypominam. Jeżeli gotujemy pierogi w wodzie, to co dodajemy do wody? Sól przede wszystkim. Ale dla lepszego aromatu proponuję, żeby dodać jeszcze gałązki kopru. Kiedy cebula zaczyna nam się delikatnie karmelizować, ja dodam teraz czarnego pieprzu. Natomiast na tłuszczu ze smażenia cebuli będę wysmażać mięso. Wasza polędwiczka w waszym domu powinna być bardzo krótko smażona. Im będzie dłużej smażona, tym będzie bardziej twarda. Do podsmażonej polędwiczki wrzucam z powrotem cebulę. Pamiętacie, lekka skarmelizowana, potraktowana pieprzem, solą. I teraz do całości dodaję wysokoprocentową śmietankę, 36%, najlepsza. I to jest przykład, że pierogi to wcale nieskomplikowany temat w naszej kuchni. Proste historie, moje historie.